W tym roku to będą chujnie święta.
Daj spokój, coraz gorzej. 13 stopni, pogoda jak w listopadzie.
No, na śnieg nie ma co liczyć. Dobrze, że mamy własny.
Na szczęście nadal są możliwości, żeby zarobić dobre pieniążki. I po to cię właśnie tutaj sprowadziłem. Zaraz zobaczysz. Zobacz. Wiesz, co to jest?
Drzewo?
Świerk serbski. Mam na to Żyda za dobre pieniądze. Pójdzie jako drzewka świąteczne.
Jak drzewka świąteczne? Przecież to się nie zmieści do mieszkania. No chyba że poziomo.
Zobacz. Zetniemy je, a potem wytniemy po 2 metry od góry i mamy zajebiste choinki.
A co z tą częścią drzewa, co zostanie?
Zostawimy w lesie, bobry zeżrą.
A jakieś psy leśniczy czy coś? Rozkminią nas, jak będziemy tu karczować przez tydzień.
Spokojnie, byku, my tylko dogadujemy Żydów. Na robotę już mam dogranych parobków. Przyjadą tu w nocy i wykarczują wszystko do białego pnia.
Taka robota może trochę potrwać i trochę hałasu będzie. Nie myślisz, że to jest przypołowe?
No coś ty, 10 minut tu jechaliśmy przez las. Nikogo nie zastaniesz. Zresztą wydrzyj sobie mordę, jak chcesz sprawdzić.
Kurwy świecie! Chuj wam do dupy w naplecie!
To co, sypniemy jeszcze po opłatku i suniemy na miasto. Dwie roboty czekają do ogarnięcia.
Mhm.
My name sound like nails on a chalkboard. Hit you harder than the darts.